Byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew! Palion to lew! Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie dzisiaj, przyjaciele. Mam nadzieję, że zobaczymy tego lwa na własne oczy. Tak, bardzo bym chciał, bardzo bym chciał. Wczoraj widzieliśmy już zdjęcie, moi drodzy, tego lewka, które jest u Olka, więc zaraz znowu wam je pokażę i pokażemy też Dave'owi, bo Dave jest na serwerze. Czekajcie, czy Leon, Olek, Bolo... Bolo nie widział, Bolo też nie widział tego zdjęcia, Bolo też nie wie, jak wygląda lew. Dobra, w takim razie to ogarniemy i pokażemy, jak wygląda lew. I dzisiaj mam nadzieję, że z nim pogadamy i mam nadzieję, że również ten lew nas nie zje, bo Olek, moi drodzy, Olek sobie siedział, prawda, na tronie, no i... A to jest nielegalne, tak? Dowiedzieliśmy się, że to jest nielegalne i że może zostać zjedzony przez tego lwa Olek, więc mam nadzieję, no te zdjęcie to ja muszę głęboko schować, żeby nikt tego nie widział. Moi drodzy, zobaczcie, co mam na plecach, nie, to jest tyle, to jest za dużo rzeczy. Widzowie, patrzcie, w ręce mam płytę, za mną jest maskotka Majnowa i za mną jest moja trasa koncertowa, widzowie, gdzie musicie zamawiać w tym momencie bilety. Bardzo szybko się wyprzedają, a jeszcze są tam trochę tańsze, bo kończy się ta ostatnia transza, moi drodzy. Także wbijajcie, zamawiajcie sobie bilety koncertowe i napiszcie w komentarzu, kto już bilet koncertowy ma i z kim się widzę. A dobra, ja już, moi drodzy, biegnę, już czekajcie, ja już biegnę, bo tu za dużo rzeczy się dzieje, a ja chcę pokazać Bolowskiemu i Dewowi, jak wygląda lew, czyli jakaś nowa postać, widzowie, no zwierzęcia takiego z prawdziwego zdarzenia, tak bym powiedział, widzowie, no bo Dave jest żabą, ale chodzi na nogach dwóch. Ja jestem... nie wiem, czym ja jestem, widzowie, ja nie jestem nawet zwierzęciem. No i był Lolo, który też na dwóch nogach chodził. Ale nie było jeszcze takiego no dobra, Lolo w sumie też jest teraz owieczką taką. No to w sumie podobne, podobne. Dobra, idziemy. O, jest! O!
Co tam?
Czemu to tyle lolowskich? Co tu się dzieje?
Siema, panie, co tam u ciebie?
Siemka, siemka, Bolo i Lolo, cześć, cześć.
Ej, no, Lola sobie siedzi i popije sobie tutaj drinka, znaczy czekoladowego.
O. <laughs> Czekoladowego, czekoladowego, pan Lolowski.
Tak, tak, tak. No.
On cały czas u ciebie siedzi. Co, wy się polubiliście nagle?
No bo spoko, bo tu jest, on woli tu siedzieć, a bo chce u Dave'a, tylko Dave go nie chce wpuścić, bo to bulek.
Aha, aha, nie no ale mi, kurde, jestem w szoku, że on się... Bo ja wam pamiętam, że wy się kłóciliście cały czas.
Ej, słyszałeś to?
Co?
Pająki?
Jakie pająki?
Co to? Ej, co to robi wielbłąd?
Jakie pająki? Ty wielbłąd.
What the hell?
A, <laughs> what the hell, ej, Bolo, co jest?
Ej, tutaj lew!
Co się stało?
To jest ten jakiś wielbłąd!
Ej, on się ciebie słucha, co jest? Czemu on był...
Ej, what the hell?
Ale słodziak. Ej, Bolo w ogóle...
Lubisz?
Ten pamiętam, wiesz o co chodzi z tym lwem?
Nie wiem, ale po co on lubi maskotki? Ej, o co chodzi z lwami?
Bolo, jest nowa postać, jest nowa postać na sawannie jakiejś, jest jak... Tak jest, ruszyła trasa koncertowa, przyjacielu, nie masz jeszcze biletu? Mega tragedia, musisz wbijać szybko na stronę, macie link w opisie i kupujcie bilet na trasę koncertową Palion Kolory, nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii, musisz być. Jak jesteś moim fanem, zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie, zamawiaj i się widzimy w przyszłym roku. Jakaś wioska i tam dowodzi lew i Olek ma przewalone, zostanie Olek zjedzony przez lwa, będzie totalna kicha.
Co? Ej, dobra, Olek nie może zostać zjedzony przez lwa.
No ale no nie, możliwe, że tak jest.
Ej, właśnie, bo dotknął tego kamienia, nie? Ja pamiętam, teraz przypomniało mi się.
Tak, tego w sensie ten tron jest nawet zdjęcie tutaj.
To za głupek.
Ten tron dotknął, kurde gamoń.
Pokaż.
Więc on może, on ma tragedię.
<laughs> Ale głupek.
No mam nadzieję, że no, ten lew się o tym nie dowie, więc ja to głęboko chowam, żeby tego nie było. Ale dobra, chodź, chodź, Bolo, bo musimy iść po Dave'a. I u Olka jest zdjęcie tego lwa, jak on wygląda, tego jeszcze nie widziałeś.
Palion, ja nie chcę rozmawiać z Dave'em.
Czemu?
Bo to już nie jest mój kolega.
Co? Czemu?
Bo nie chce mi pomóc napisać mi nuty.
No nie, ale nie, no tak nie może, nie, no jak nie...
I jeszcze on mi nie wierzył, że czajnik to był.
Nie, jak ci nie, nie, no nie, no poczekaj, wytłumaczymy sobie to.
Że myślał, że to fake. No.
Dave?
Co?
Dzień dobry.
Bolo mi się żali.
Czemu? Co ty chcesz ode mnie?
Mówi, że jesteś fatalnym kolegą i nie chcesz mu pomóc nagrać piosenki i napisać tekstu.
Tak, bo wiesz co, chcę nagrać disco polo.
Nie, nie, dobra, Bolo, nie pomagaj mu, Dave, nie pomagaj mu.
To, ale disco polo jest popularne.
Ja nie mogę tego słuchać! Disco polo i jeszcze nuci, nie?
Nie pomagaj mu, nie, Bolo, wybacz, ale disco...
Ale disco polo jest popularne teraz, to są dobre tryb muzyki.
No w sumie, ej.
Rozumiesz, on leci tylko na wyświetlenia, na nic nie patrzy, a gdzie jakiś szacunek do trapu?
<laughs> Ale w sumie Bolo na disco polo to może być dobre.
I wolę disco polo niż jakieś
Nie, disco polo może być akurat.
balady o Palionowie jak kiedyś.
Ja nie lubię akurat no disco polo, nie podoba mi się, ale jeżeli jak Bolo nagra, no to może to być śmieszne, tak szczerze, no.
To się sam do tego dograj. Ja nie mam zamiaru.
No nie, no pomożesz, no pomożesz!
Nie będę disco polo nagrywać z nim.
Trzeba mu wbić 100 tysięcy, widzowie, subskrybujcie tego gagatka.
Albo Palionowo 2. Albo 3.
No to już lepszy pomysł.
W sumie dwa już jest u mnie, to teraz już trójka.
To trójka.
To w sumie dobry pomysł.
No.
Dobra, chłopaki, chodźcie, idziemy, pokażę wam. A, Dave w ogóle nie wie, co się odwala, on był chory, widzowie, no. Oczywiście żabia grypa go dopadła, ale...
Tak, niestety. A co się stało?
No tak, byliśmy... Czekaj, jak to się stało, że my tam poszliśmy? Nie wiem, po prostu na sawannie jest sobie Aha!
Ślady były.
Tak, ślady z domu Friends!
Z domu Syniku.
A, w ogóle nie wiesz, że czajnik to... Nie, wiesz już to.
No wie, tylko on mi nie wierzy.
Nie był chyba aż tak długo chory.
No nie, no nie było tutaj
Był.
Po prostu na
żadnego czynnika.
Był.
sawannie istnieje wioska.
No.
Sawannowa, gdzie królem tej wioski jest lew i Olek usiadł na tronie tego lwa, proszę bardzo, zdjęcie jest.
No.
Olek usiadł na tronie tego lwa, a osoby, które dotkną tronu, zostają zjedzeni przez lwa, więc Olek ma przerąbane.
<laughs> Ale ten lew w ogóle istnieje? Mamy to na pewno jakoś potwierdzone?
Nie wiem, no wydaje mi się, że istnieje, bo mamy zdjęcie nawet. A i zobacz, co on sobie przygarnął. Pa! Ile bachorów!
Co? To jest gęś!
Ty!
Co?
Matolej, to jest piąte emu, które wyciągam z tego domku!
Ale głupek.
No i czadersko! One są malutkie.
No jak czadersko?
Ile tego... Ej, dobra, patrz, ej, nie mogę... Czemu nie mogę tego podnieść?
Ty, urósł ci, urósł ci!
Czemu nie mogę tego podnieść? Aha, mam płytę.
A, pierwszy emo urósł, pierwszy emo!
Dobra, patrzcie, robimy wieżę.
Będzie składać jaja.
Robimy wieżę, robimy wieżę, robimy
<laughs>
To się tak da
wieżę.
Ogarnij się!
zrobić? Co ty gadasz?
Robimy wieżę mu.
Nie daj.
Daj mnie na górę!
Te ciebie?
No, da się?
Nie. Nie jestem w stanie.
A!
Ej, masz na głowie mu. <laughs> O co?
<laughs> Zdejmij mi to!
Jest mega fajne zwierzątko.
Ej.
Nie, bo zostałeś ojcem, zostałeś ojcem.
Czekaj. O.
Ilokes.
Dobra, co tu się dzieje dalej z tym lwem?
Dobra, co tu pisze? Zamykać bramki, zamykać bramki, zamykać bramki. Leon, co się dzieje?
No zamykać bramki, bo emu ucieka.
Aha, mu ucieka.
Logiczne chyba, nie?
No tak, jest w tym kapkę racji. Co jest?
Czemu się pożre lew?
Ja zaraz zginę!
A, no tak, zobaczcie, jak wygląda ten lew. No nie wygląda groźnie.
Ej, ale głupiec.
Jak ty z takim czymś przegrasz, Olek, to serio będzie...
<laughs>
Ale co ja mam zrobić? Co, podejść do niego
<laughs>
Ej.
i nie bij mnie, czy nie jedz mnie?
Wygląda miło, ja nie wiem, w jakim cudem on jest w stanie się nagryza zjeść.
Palion, on jest piękny.
No fajnie, tak ciekawie wygląda. Od kiedy lew ma zieloną grzywę, jest pomarańczowy, bo ja tego nigdy nie widziałem.
Panowie, ja nie chcę dednąć.
No chyba dedniesz i to mi się wydaje, że to jest 100%.
Ej, dedniec, bo dotknąłeś tronu, Bolaku. Mówili
No ale
Serio.
ci, żebyś nie robił.
chciałem sobie siąść, no wy byście nie siedli, no patrzcie jakie złoto.
I po co, i po co, i po co tego tronu dotykałeś, no?
No świeciło.
No widzisz, tak byś nie dednął, a teraz dedniesz, bo dotkniesz tronu i dedniesz, no.
Ale
I
No dednę.
dobra, ale patrz.
niebieski dom będzie lew od lwa.
No ale patrzcie na to, jakby Olek, jesteś królem, tak?
No, czemu jestem królem?
Masz swój tron i jakiś gagatek bolo nagle siada ci na tronie, jesteś zadowolony, czy go zabijasz?
A! No to wtedy dzwonię po Leona.
Dedasz! Dedasz go, dedasz go!
Nie! Dzwonię po Leona i Leon go deda.
<laughs>
Aha.
Mogę to zrobić.
Na pewno.
Mam armię emu!
O, ja nie mogę, to twojemu, ale ono zaraz...
Dwa!
O Jezu, one rosną szybko!
Patrz jak rosną! A wiesz co to oznacza, że zaraz będą składać jaja i będzie więcej emu.
Nie no... Ty musisz zrobić zoo, przecież ci się nie zmieści.
No.
Dobra, chłopaki, co, lecimy tam?
Palion.
Ej, czemu? Patrz, ile urosło.
Ej!
Nie idę.
Pokażmy Dave'owi tą czajnika, ty, nie widział tego.
Dom Soniku, włosy.
Tak, czekajcie, zakładamy to, płytkę do ręki.
Nie zamknąłeś bramki, Palion!
A, sorry!
A jest napisane!
Ale kto wychodził ostatni?
No ty byłeś tu.
A, serio?
No.
Serio, wybacz. Jak coś pamiętasz, kto ci pomógł Emu przygarnąć tutaj.
No tak, tak.
Gdzie jest dom czajnika?
<laughs> Chodźcie, <laughs> chodźcie tam. Lecimy do domu czajnika. Moi drodzy, szybko, szybko, witam serdecznie, patrzcie, co mam na sobie. Palion niebieski swag, nie masz tego w swoim ekwipunku, musisz sobie zamówić taką koszulkę z Palion Style, jest już dostępna. Jeżeli podoba wam się piosenka Niebieski Swag, to musicie mieć koszulkę Palion Swag, bo to jest limitowana koszulka, jest ich bardzo mało, jest ich bardzo mało, zamawiaj to! No i jesteśmy w domu Friends, który jest dziurawy.
No, tutaj załóż się rzeczy z czajnikiem.
Co to jest? Ale to Bolo, czemu zbudowałeś taki wielki dom i udajesz, że to był czajnik?
No, serio.
Ty
<laughs>
Nie, on serio był czajnik, też
jesteś głupi.
Nie, akurat był, nie, serio, serio
go widziałem.
Nie no, ale czajnika w tym domu to akurat nie było.
to był... No nie, no tak, to nie, go nie widzieliśmy, prawda?
Nie no, był, bo zbudował go przecież.
No, nie wiemy, czy to on.
Ale jak... O, zobacz, zobacz to, zobacz to.
Gdzie? Co?
Tutaj. Tutaj właśnie ten lew przebił się, zrobił dziurę przez cały dom, no i poleciał na sawannę.
O!
Tylko nie wiem czemu zniszczył, nie wiem czemu zniszczył, ale chcesz zobaczyć jakiś pokój?
O, cię nie mogę.
Tu jest pokój Daniela, tu jest pokój...
Bolo jest potężny, tak! Mistrza Króla Daily chce zobaczyć pokój.
O nie, nie ma schodów do góry.
U góry, u góry.
Nie gadaj.
Gdzie?
No
Musisz zlecieć.
To jest pokój czajnika, to trzeba pokazać.
litrą, no.
Kurde, nie!
Ile to jest osób, ty?
Zginę! Dedam!
To jest dom czajnika.
<laughs>
O, jest pokój czajnika i wiele innych rzeczy. Pan Bolowski, tęczowy, tak jest!
Dom czajnika, mój ulubiony.
Tak, tak.
Bolo, masz na to dowód, że to w ogóle jest czajnika, czy nie?
Ty, Bolaku, no na moim kanale jest.
Dowód mamy, bo był tutaj na serwerze.
Na kanale jest.
Ale ty, to jest prawda, czy nie?
I przyszedł stąd.
Serio był na serwerze.
Nie no, jest film
I on
Kinia.
normalnie, jest film nagrany przecież z nimi.
niby zna Bola.
To mieszka Kinie.
Serio? Serio? Aha, a ty się, Bolo, zakochałeś, czy co tak się...
Daisy. Ej, ty Daisy to nie był kot Milki?
Nie, lubię Kinie po prostu.
Nie, Vincent był.
Zbyt.
Aha, ale kojarzę
Nie, ale pierwszy był Daisy chyba.
Daisy.
No właśnie coś ktoś kojarzę, nie? Dobra.
Tak? A to nie wiem.
Mam takie wrażenie, dobra,
Vincent!
Ładny dom, fajny, ładny.
trzeba pokazać sawannę, trzeba... Ale to zostanie, to będzie na pamiątkę już ten domek, więc on sobie tutaj zostanie.
Chodźmy na sawannę.
Ej, chodźmy na lód.
Nie ma... A, bo tutaj temu wzięliśmy Leon, dobra, dobra, dobra,
Idziemy na
No tak.
spoko.
lód, powiem.
O kurde, jakim cudem to jest wieloryb na takiej płciźnie?
<laughs>
Bolo, pogadaj z nim.
Co jest?
Ej, ten wieloryb zjadł coś.
Kim?
Z wielorybem pogadaj.
No on cały czas zjada, lepiej nie podchodźcie do niego, proszę.
Mogę pogadać.
Właśnie, Bolo, pogadaj z wielorybem.
Ej, dobra, dobra.
Dave, ty nie wiesz, ale Bolo potrafi gadać z rybami i w ogóle ze
No, z
Tak potrafię wszystko.
zwierzętami.
foką
Co?
To pogadaj pierw z foką.
potrafisz, z foką potrafi.
Bolo jest zaklinaczem ryb? Co ty gadasz?
Poczekaj.
Pokaż.
Naprawdę, naprawdę.
Ale zobacz, on potrafi gadać z foką.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
A wiecie co, ja chyba jednak wracam na te palionowo, nie?
<laughs>
Ta sawanna mu odbiła do głowy, nie? Co to w ogóle jest?
Powiedziałem, że nie widziała żadnego lwa.
Tak, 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 ja sobie też tak mogę zmyślić.
Powiedziałem.
Ej, ale patrzcie, ile mamy zwierząt do zoo w ogóle, zobacz to, patrz jaka ładna.
Nie wierzysz mu?
Jakie namaszczenie ma fajne, nie?
Mogę ją przygarnąć do siebie, Olek, co?
Ta, ty zaraz, może wieloryba, weź sobie wieloryba na ogródek może, co?
Nie! Bo kolejne zwierzę tam będzie.
Chłopaki, chłopaki, chłopaki,
Gdzie, co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Porwała mnie.
Co cię porwało? Ty, uciekaj, bo cię całą ona się prawie zjadła.
Kozę. Kozałem ją.
Dobra, chodźcie.
<laughs> Wkurzyłem go.
<laughs> Chodźcie, idziemy za śladami. Mamy tutaj ślady. No jedziemy na tą sawannę. Tak, teraz mamy zimny klimat, widzowie, a pstryknięciem palca przemieniamy się, przeteleportowujemy się w ciepłe miejsce. Jesteśmy, Dave. Jesteśmy na miejscu, na sawannie.
Ale pustynia, ja nie mogę.
Tak, zobacz.
Dlaczego tak dziwnie gadamy?
Zobacz to. Zobacz to, kangur.
Biorę, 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 biorę.
Kangur!
No nie bijcie!
Zabierz sobie. Zabierz sobie kangura, jeśli chcesz.
Nie da się go wziąć.
Poczekajcie, a gdzie jest ten cały lew i jego tron i wszystko?
A, tam jest, widać już nawet stąd, proszę bardzo.
Tutaj są nasze emu. Może są nowe jaja!
Ej, będą jajka, na pewno będą jajka, na 100%.
Zbierajcie jaja, zbierajcie jaja! O, jajo.
Ja.
Gdzie są jaja jeszcze?
<laughs> Ej, nie rozwalajcie ich!
Ej, czaisz, że ona zniosła jajko tak przed chwilą dosłownie na twojej twarzy?
Ej!
Widzę ten tron!
Ej, Olek!
Co?
Bo ty już coś zrobiłeś, dotknij drugi raz lodu.
Nie.
Nie, ja już nie dotykam.
Lepiej, ej, poczekajcie, bo może być lew, poczekajcie, żeby na razie na spokojnie. Dobra, ale chyba go nie ma na razie, chyba jesteśmy bezpieczni. Ja mam pomysł, o kurde, ci villagerzy, trzymajcie się od nich z daleka, bo no...
Co?
A, właśnie, chcesz zobaczyć, co czczą tutaj i do kogo się modlą?
Bo to są kapusie.
Tak, ale tam coś było jeszcze niebezpiecznego, ale to chyba potem.
Chodź, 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 chodź.
Gdzie? Co?
Pokaż im.
Musisz to zobaczyć. Musisz to zobaczyć, zróbmy, o, przejście tu, bo i tak się przyda takie.
Co?
Pyk, pyk.
Gdzie ty idziesz? Ej, a!
O, jesteśmy.
Że litro mogliście tu wlecieć.
Co to ma być?
Jesteśmy. Dobra, zobaczcie, zobaczcie to.
Kopy!
Oni tu czczą wielkiego Boga.
Olka Aleksandra III!
Co?
Tak, czczą go.
Nie, to zdjęcie zostało podmienione na 100%.
No tak, no bo to było to zdjęcie, tego zdjęcie lwa i my tam to <laughs> zabraliśmy i podmieniliśmy.
Wtedy!
Żartujecie sobie, przecież oni się tak wściekną.
Serio? No.
No właśnie, on to specjalnie robi, żeby mnie jeszcze
Zrobiłem pewna.
Cały kult lwów się na nas obrazi przez was.
bardziej pożarł.
Nie no, nie no, przestańcie tak gadać. Kurde, ile tu jest villagerów, dobra, bo jesteśmy za bardzo na widoku, jak on tu przyjdzie, będziemy przewalone.
Ej, ja stąd nie chcę tu być.
Moim zdaniem musimy iść tam na górkę. Weźcie litrę. Pyk.
Dobra.
I ustawimy się tu i stąd będziemy po prostu patrzeć, co się odwala.
Jestem.
Czekaj.
Spoko.
I Olek idzie na dół sam.
Ty, rynek!
Nie, ja nigdzie nie idę.
Jo, ile zwierząt, rynek!
Zabić!
I świnia!
Kurde, co ty tu robisz?
Zabić.
Ja nie mogę dawno...
Rynek zabił świnię, zobacz!
O kurde. No, rynek.
Zabić nie!
Bolo zabić.
Szacun. Ciekawe, czym właśnie ten... Dobra, ja bym tutaj po prostu, wiecie co, położył się, o tak. I kampy, po prostu kampy, dopóki ten lew tu nie przyjdzie i zobaczymy, jak on wygląda już tak z prawdziwego zdarzenia faktycznie. No i czy mamy przewalone, czy będzie coś o nas mówił. Ty, widzicie go?
Ty, faktycznie!
Yo!
Jest tam!
Jest!
Ja nie
Jest
O nie, o
mogę!
lew, ja cię kręcę!
nie. Ej, ja chyba stąd spadam, panowie.
Ojo, ale jest...
Masz teraz problem, Olek!
Ej, jest jakiś mniejszy. Patrz, jaki słodziak.
Ej, patrzcie!
Ej, usiadł sobie.
Tam coś budują jacyś villagerowie!
On jest dziwny.
Ej, czemu tam się villagerowie kręcą wokół tronu?
Jo, i Ej, właśnie nie, ej, widzę to. Co jest? Ile villagerów tam do niego idzie? O co tu chodzi?
Strasznie dużo.
O, podeszli do niego.
Ty, oni się go nie boją, że go nie zjedzą?
Podeszli do niego.
Co was do mnie sprowadza?
Ej, jo, ten lew gada?
Co chcecie mi pokazać?
Nie.
Ej, słyszycie jaki głos? O kurde.
Ej, dobra, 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 dobra.
Wow.
<laughs> Ej, a co ci villager? Ej, zobacz to! Zdjęcie Olka!
Patrzcie, oni tam pod jego tronem co zbudowali.
Zdjęcie Olka na dole jest. O nie, nie gadaj, że oni pokazali to zdjęcie.
To nas...
Panowie!
Boże.
O nie, nie, no nie, no, masz Olek przewalone.
Kto to zrobił?
Przewalone masz, Olek.
Zróbcie coś z nim!
Masz mega przewalone.
Olek, będziesz zjedzony.
Serio to...
Nie mów tak!
Zróbcie wszystko i przyprowadźcie mi go.
O nie, nie, o dobra, Olek.
O nie, o nie.
Uciekaj, Olek, lepiej uciekaj.
Olek, weź się wkop w piasek, co?
Śpiewam. Dobra, wkopuję się.
Ale to twój koniec.
Było siadać na tronie i było siadać na tronie?
Ale to nie ja! Nie macie dowodów.
<laughs> Ale masz przewalone. Ej, ej, ten lew się na mnie patrzy, jakoś tak, ej, głowę jakoś tak skierował na mnie dziwnie.
Nie mów tak.
Ej, co jest? Ej, on...
Ej, ktoś tam jest!
Ej, zauważył nas!
Ej, on nas chyba widzi.
Chłopaki! Chłopaki, on nas widzi! O nie, dobra.
Poddani, sprowadźcie mi ich tu!
Nie, chłopaki, spadamy stąd! Idziemy tam do niego, czy uciekamy?
Nie no, uciekamy, jak ty chcesz tam iść?
Nie.
Musimy oddać Olka, inaczej zginiemy.
Ja bym z nim pogadał, ale zobacz, ten lew się wydaje mega miły.
Nie, zostaw mnie, Leon!
Ten lew...
Nie, proszę!
Nie, chodźcie bez Olka, bez Olka chodźcie po prostu.
Leon!
Ej, on go...
Leon! No zostaw mnie, puść mnie, ja tu nie chcę iść!
O wielki panie lwie, czcię cię i oddaję mojego brata w zamian za nietykalność.
On go... Tak, tak. Tak, dzień dobry, dzień dobry, panie lwie. Lionkowy... Jo, pan się nazywa Lionek, tak?
Ale wielki.
Tak, dokładnie. Co was tu sprowadza?
Tak, panie lwie, największe i najlepsze zwierzę ze wszystkich zwierząt ogólnie na świecie, tak?
Nic, w sumie to nic. Leon!
Bo to lew. Przynosimy ofiarę, która zrobiła coś bardzo złego, a mianowicie usiadła na pańskim tronie, tak?
Tak.
To są pomówienia!
Oddajemy go.
Nie było takiej sytuacji.
Proszę tylko mnie nie jeść!
Ja nic takiego nie zrobiłem.
Dlaczego to zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Dlaczego to zrobiłeś?
To nie ja.
Jakim prawem usiadłeś na moim złotym tronie?
No bo tak nie, znaczy to nie...
Jak chcesz, możesz go zjeść, nie ma problemu.
Palion!
To tylko no, trzeba go uratować.
<laughs>
Nie, nie, nie.
On nas zje.
Pomóżcie mi jakoś.
Podaj dobry powód, inaczej cię zjem.
Żeby nas nie...
Ale ja na tym nie siedziałem, to nie ja.
O, panie wielki lwie, to nie był Olek, ja widziałem innego, który był za niego przebrany, to był Bolo.
Ej, powiedz, że to maskotka była i pokaż mu to.
Kto to był?
To było to.
To była rzecz materialna.
Matrymonialna, znaczy no, materialna.
Matrymonialna. Materialna rzecz.
Tak.
Pokaż mi to, daj mi to powąchać.
Możesz zjeść tą maskotkę. O, zjedz maskotkę.
O, zjedzę to, no.
Pokaż jej, gdzie raki zimują. Ej,
Bierz to, ja tego nie chcę, to...
Dobra.
jak on odwraca głowę bokiem?
Nie wiem.
Ej, faktycznie, to on tu wącha.
Widzisz to?
Lata treningu.
O, ja cię kręcę,
Czyli
O kurde.
ty.
mówisz mi, że to była tylko maskotka.
Tak, tak, to była tylko maskotka. Ja na to nie siadałem, na ten piękny, złoty, fajny tron, mięciutki.
O, jest piękny, jest złoty.
Po co mówisz, że był mięciutki, skąd mi to wiedzieć?
Czyli nie, Olek będzie żył, tak?
Będzie żył, tym razem odpuszczę.
O, ja cię kręcę, super, super.
O, kurde.
No nie, zjedz go!
Jesteś fajny!
No. <laughs>
Leon! To jest twój brat, ogarnij się!
Wstawaj!
Bo zaraz ciebie zjem, zaraz ciebie
Zjedz go!
O, tak,
zjem.
Ej, nie!
tak! Ej, właśnie, ale ty w ogóle wyglądasz
Dawaj!
Nie.
na lwa, który w sumie nie wiem, czy by kogoś zjadł. Ty chyba nie jesteś zły.
Nie no, nikogo bym nigdy nie zjadł. Po prostu czasami trzeba udawać, że się jest groźnym.
Ej, ale ja nie.
Haha.
A jest pająki?
O, jest właśnie, no pająki chyba jesz akurat, to bolowemu by się przydało.
Czy nie?
Powiedz, że jesz i wypluwasz.
Dogadamy się i kiedyś mogę przyjść pomóc.
Dobra.
<laughs> Pomogę ci zjeść pająki. <laughs>
Bo trzeba wyczyścić palionowo z pająków, bo za dużo.
Dobrze, wielki królu lwie, my no w sumie na razie chyba sobie pójdziemy stąd, ale chyba nas polubiłeś i może się spotkamy, my też mamy swoje miasto, może byśmy ci coś co nieco pokazali.
Na pewno wpadnę w odwiedzin, tylko odpowiedzcie mi na jedno pytanie.
Tak.
O nie, o nie, o nie.
Bo moi, że tak powiem, poddani się martwią. Co to za armia emu jest u was szykowana?
O nie, to nielegalne, tak?
To Leon!
O nie!
Leon!
Co on to wie?
To są zwierzęta z sawanny, Leon!
To był on!
Okradliśmy ich zwierząt, nie powinniśmy!
No i co? I wielbłąda też ukradłem i wsadziłem do domku Bola i będzie więcej zwierząt.
Czemu ty się przyznajesz? To są przecież to jest rodzina.
O nie, teraz ja będę miał problemy.
To jest rodzina od Lionka przecież.
Bolo prowadzi hodowlę wielbłądów u siebie w domu.
Nie, to nie pan.
Czyli nie robicie nic złowieszczego.
Nie, my spokojnymi ludźmi jesteśmy.
Nie, robimy zoo.
A mam pytanie, możemy cię nazywać Lionek? Tak będzie chyba szybciej.
W sumie już jesteśmy troszkę przyjaciółmi, więc jak najbardziej.
Ty, szybko poszło.
Super, tą maskotkę zjedz albo zatrzymaj, zrób z nią co chcesz,
Wow.
Nie jedz!
a my uciekamy, ale przyjdziemy do ciebie jutro i żeby nie ten, zaprosimy cię do nas. Mam nadzieję, że przyjdziesz.
Oczywiście, z miłą chęcią.
Nie gadaj tyle z nim, tylko zwiewamy.
Jest, przyjdzie. Czemu ty się go tak boisz? On się wydaje mega miły.
Miły! To nie ciebie miał zeżreć przed sekundą.
A zjadł cię? A ja widzę dalej twoją głowę.
Palion, bierzemy kangura.
<laughs> Ja nie wiem, czy ten Lionek się nie wkurzy.
Nie bierz, nie bierz.
No jednego.
Ale on mówił, że nikogo nie zjadł nigdy, ty. On tylko tak z pozoru tak jest.
No, dlatego możemy wziąć.
Ej, on jest dziwny. On jest dziwny ten lion znaczy.
No. Nie wiem, ale możemy go jutro zaprosić i z nim pogadać.
Ty,
Napiszcie widzę w komentarzu w takim razie, jak oceniacie, moi drodzy, lewka. On wygląda bardzo, bardzo mi się kojarzy z moim sklepem nawet, jako lew, więc ja muszę się z nim dogadać.